Witam drodzy widzowie, a przed nami kolejny ciekawy przedmiot. Tym razem jest to kolosalna kusza. Ona wypadła z Baala na Helu. No i dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest. trzy, dwa, jeden. Piekielnisko mamy tutaj. Wymagany poziom siedemdziesiąty szósty, czyli dosyć duży. Wymagana siła sto sześćdziesiąt trzy, to też jest dosyć dużo. Zręczność siedemdziesiąt siedem, spoko. I mamy tutaj tak, normalna szybkość ataku, dwadzieścia procent do szybkości ataku, sto dziewięćdziesiąt procent do obrażeń, sto jedenaście procent premii do skuteczności ataku, to jest bardzo fajne dla Amazonki albo postaci grającej na kuszę. No i całkiem spoko obrażenia od ognia, błyskawic i zimna. No jeszcze jest strzała z popielenia poziom osiemnasty, czterdzieści dziewięć ładunków, ale mało kto tego używa. A jeszcze są dwa gniazda, czyli możemy sobie tutaj wrzucić co chcemy, aby poprawić jakoś statystyki tego przedmiotu. Także piekielnisko znalezione, jak najbardziej dla jakiejś Amazonki może być. E, no są lepsze przedmioty i słowa runiczne. A jak chcesz takie zobaczyć, to zapraszam na kanał. Jest na nim wiele ciekawych materiałów z gry Diablo. Są omówione różne i przedmioty, i zestawy, poradniki, także wpadaj, daj łapkę w górę i suba. Samych fajnych dropów życzę. Na razie, cześć!